Konfederacja jest jedynym ugrupowaniem, które nie bierze udziału w kampanijnym festiwalu korumpowania obywateli ich własnymi pieniędzmi. My uważamy, że obywatel lepiej wie, na co wydać jego własne pieniądze, niż urzędnik. Dlatego proponujemy powszechną ulgę podatkową. PIT 0% poprzez radykalne podniesienie kwoty wolnej od podatku. 2. Dobrowolny ZUS nie tylko dla przedsiębiorców, ale dla wszystkich obywateli. I 3. Paliwo po 3 zł poprzez radykalne obniżenie opodatkowania paliw, które są paliwem polskiej gospodarki.
Wprowadzimy systemy informatyczne i rozwiązania organizacyjne, które będą analizować pracę sędziów i sprawdzimy, którzy sędziowie odpowiadają za największe przewlekłości postępowań, a którzy popełniają najwięcej błędów sądowych i tych sędziów pociągniemy do odpowiedzialności.
Kochający rodzice, to rodzice powinni decydować o tym, czego się uczą i jak są wychowywane nasze dzieci. Dlatego wprowadzimy bon oświatowy. Dzieci, uczniowie będą szły do szkoły za wolą swoich rodziców, a za uczniami będą szły do szkoły pieniądze. I bardzo szybko okaże się, kto miał rację. Czy lepiej do życia przygotowany jest chłopiec, który nauczył się historii, języków i dobrego rachowania? Czy lepiej radzi sobie w życiu chłopiec, który pilnie się uczył w innej szkole i dobrze wie, że w razie czego przyrodzenie nie będzie mu przeszkadzać być pełnowartościową dziewczynką? Z podobnych powodów wprowadzimy bon kulturalny. Jeżeli ktoś będzie chciał korzystać z wydarzeń kulturalnych, z jakiejś sztuki współczesnej, to jego wola, byle nie zmuszał pozostałych Polaków do finansowania tego z własnych podatków.
Bezpieczeństwo narodowe to przede wszystkim odpowiedzialna polityka migracyjna. Stop z masową imigracją. Konfederacja zakończy ten proceder. Ukraińcy nie będą elitą w Polsce. To Polacy będą w Polsce elitą. Polska jest dla Polaków. Bezpieczeństwo narodowe to także powszechny dostęp do broni oraz kultura posiadania broni, czyli dobrze przeszkoleni obywatele, którzy są w stanie posługiwać się tą bronią, czyli także szkolenia dla młodzieży już w liceum oraz dostępność do strzelnic.
Piąty punkt programu Konfederacji to zdrowe życie. Wszyscy w Konfederacji jesteśmy za ochroną życia nienarodzonego od momentu poczęcia.
Nie będziemy jak opozycja totalna, która z retoryką praw człowieka i demokracji na ustach jednocześnie domaga się swobody mordowania najbardziej bezbronnych młodych Polaków. Jest to absurd. Nie będziemy jak feministki, które domagają się ochrony praw kobiet, a jednocześnie zgadzają się na to, żeby te najbardziej bezbronne kobiety były mordowane.
Kobieta ma prawo do bogatego męża, nieobrabowanego przez ZUS, nieobrabowanego przez podatki. Kobieta ma prawo do swobodnego wyboru, oczywiście swojego losu, a nie losu cudzego. Ale pamiętajmy o kwestii tego demoralizacji, która jest celowo i świadomie wprowadzana do szkół. I proszę Państwa, niektórzy myślą, że ci oszuści z PiSu, to oni będą z tym walczyli. Otóż, proszę Państwa, powiedzmy jasno, PiS ma w tej chwili w ręku prezydenta, ma Senat i ma Sejm. PiS potrafiło przeprowadzić ustawę w ciągu 8 godzin. Otóż pozbycie się LGBT powinno zająć 2 dni. Przez 2 dni można zrobić ustawę, która całkowicie zlikwiduje problem implementacji tego całego gender LGBT w szkołach. Ale jest jeszcze drugi powód, dla którego PiS nie walczy z LGBT. Bo bardzo wielu członków najwyższych kierownictw PiSu to też są homosie.
Ale otóż my musimy wybaczyć, kochać naszych bliźnich, rodaków, choćby byli już tylko tubylcami, a nie świadomymi Polakami, choćby byli eurokołchoźnikami z ochotniczego zaciągu, my musimy ich kochać.
My nie jesteśmy od gadania. My jesteśmy od tego, żeby wykopać LGBT z polskiej przestrzeni publicznej. Raz na zawsze!